Siema mordy, jest zimno jak na Antarktydzie. Znowu jedziemy na, na Mazury, do Nowych Gód. Będziemy śmigać po jeziorze Śniardwy, dziś w nieco większym składzie. Lecimy na kilka kładów, ja sam crossem, jeszcze w innych busach jadą quady. Tankuję z innego stanowiska, bo tamto nie działa coś. Właśnie pierwszy dystrybutor, do którego poszedłem, nie działał. Podszedłem do kolejnego stanowiska. Nalałem, zanim poszedłem zapłacić, stwierdziłem, że odniosę bańkę do busa. Przy busie zagadałem się z chłopakami i po dwudziestu minutach drogi nagle przypomniałem sobie, że zapomniałem zapłacić za paliwo, więc od razu przyszedł nam pomysł do głowy, żeby, żeby zadzwonić na ten C P N, żeby nie narobić sobie lipy za sto dwadzieścia złotych, więc zadzwoniliśmy i udało na szczęście się zapłacić blikiem, zanim panie wezwały policję. E, trochę mi głupio było z tą sytuacją, ale na szczęście wyszło, wyszło pozytywnie. O, dobry. O kurwa, to jest jeszcze raz.
No, dzisiaj jest zajebiście. E, są warunki inne niż tydzień temu. Tydzień temu też tam byłem właśnie, mogę wam rzucić. Macie teraz filmik z zeszłego tygodnia.
Nie mogę uwierzyć, jak można się tak trzymać. A jak on kolce ma.
Eee,
Tak?
tajemnica!
Super, super sprawa. Ale to skandynawskie czy ska- skandynawskie, Szwedzi, Finowie?
Słucham? Znaczy to są takie fabryczne opony.
No,
dwieście pięćdziesiąt. Trochę mało, ale... <laughs>
No, ale i, coś mocnego mocno kosztuje, takie jest życie nasze.
No tak no. Dobre i to.
Ale ja aż tak się przyglądałem, że jak można się tak trzymać.
No motorze.
No, tak trzymać.
<laughs>
A wiadomo, jakby nie było operatora, to, to i kolce by nie.
No. W zeszłym tygodniu było bardziej e, przyczepnie, dzisiaj jakoś tak jest bardziej ślisko, ten pobocza tam gdzie leży śnieg jest strasznie przyczepny, przymarznięty, wręcz jak są takie grudy śniegu na poboczu, to jak kamień, więc e, warunki są dzisiaj zdecydowanie inne. W zeszłym tygodniu mam wrażenie, że były bardziej przewidywalne, dzisiaj jest bardziej ślisko. No i te pobocza przyczepne jak beton, no to też jest, też jest ciekawa sprawa. E, zrobiłem już kilka kółek, wleciały też naklejki, bo nie, nie zdążyłbym zrobić okleiny tak szybko, więc wleciały naklejki.
Zimowy żużelek. Ekstra, obserwujcie. Wpadajcie na Insta, na YouTube. O kurwa, jak ślisko. <laughs> Strasznie ślisko jest w butach tych plastikowych na lodzie, także dobra. Zaskakuję na kolce, was przyczepię na klatę i jedziemy dalej. Dopiero dzień dzisiejszy się zaczyna. Mi łapy dopiero odpuszczają, bo yy, troszeczkę mi właśnie zbetonowało. Cały tydzień nie jeździłem, bo u nas była odwilż i też nie chciałem wjeżdżać na staw. Yy, już prawie jedną matę miałem, więc jechałem odpocząć. I co? I przygotowuję się na... Zresztą zobaczcie sami, ile tam ludzi jeździ. Nie zrobię zooma GoPro niestety, dobra. Skakujcie. Będę wam wszystko pokazywał. Biorę was do mnie na klatę i wam pokażę, jak, jak wygląda dzień na jeziorze Śniardwy. Siemano! Jakim telefonem nagrywasz? Mógłbyś wysłać mi wideo?
No dobra, ale nagrać cię?
No, jak możesz.
No to zaraz weź kurwa kilka, bo czekałem na ciebie.
A, okej. <laughs> Okay. Dobra, dzięki.
Czekaj, yy, jak się nazywasz?
Eee, Jakub Komer, albo Mozapa czy coś, bo Messenger może zepsuć trochę.
Poczekaj.
Ale latasz, powiem ci, że
Zdrowo. <laughs>
konkurencja przyjechała.
Nic nie pokazali jeszcze. <laughs>
J K, nie?
E, tak, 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 tak.
Dobra, będę ci wysyłał.
Dziękuję ci pięknie, ja robię dwa kółka i spadam, bo mnie zostawią.
Nie ma sprawy. Dobra.
<laughs> Miłej zabawy.
Dzięki, hej.
Nie zdążyłem zrobić dwóch kółek, wszyscy już na mnie czekali, kłady z- były spakowane na lawetach i w busach. E, mega dzień, mega w zasadzie drugi dzień już na jeziorze. Opona wytrzymała dwa dni, myślę, że wytrzyma i trzeci. <laughs> Także nie wykluczam jeszcze jednego wypadu na Mazury. Jeśli ktoś jest chętny, odzywajcie się, może jakoś się zgadamy i uda nam się to po- pogodzić, żeby razem polatać. Mega miejsce, mega fajny klimat. Pozdrawiam i zachęcam.